Cześć, witam na kanale Infouprawa. Pora na sadzenie czosnku. Celowo nie mówię czosnku zimowego czy też czosnku jesiennego, ponieważ będzie eksperyment. Zaraz przejdę do sadzenia, do tego jak to sadzić, co ile się sadzi, głębokość sadzenia i tak dalej. Jednak na początku powiem właśnie o tym eksperymencie. W poprzednim sezonie, który się zakończył dosyć niedawno, porównałem Wam czosnek jesienny z czosnkiem wiosennym, który czosnek daje większe zbiory. No i czosnek jesienny dał większe zbiory niż czosnek wiosenny i to znacząco. Miałem też czosnek słoniowy, który wydał jeszcze większe zbiory, ale tutaj chodziło właśnie o porównanie czosnku wiosennego z czosnkiem jesiennym. Teraz mam pole na czosnek i tutaj, jak możecie sobie zauważyć, pod tym gąszczem od sąsiada to mamy palik. Kijek bambusowy, znaczy się kijek bambusowy, cztery takie kijki tutaj są. Dlaczego one tutaj są? Nie bez celu, ponieważ tutaj cztery rzędy będą czosnku jesiennego, sadzonego właśnie dzisiaj. Cztery rzędy będą czosnku wiosennego, sadzonego też dzisiaj, czyli czosnku wiosennego sadzonego jesienią. Porównamy sobie, jakie będą zbiory. I tutaj jeszcze miejsce na cztery rzędy czosnku jesiennego, który mam zamiar sadzić wiosną. Z nim może być różnie, bo on może mi do wiosny nie dotrwać. No ale zobaczymy, jak będzie. Żeby było tego mało, tutaj jeszcze dodatkowy eksperyment. No ja już wcześniej też miałem, ale to będzie, myślę, że też ciekawe. Czosnek w donicy. Tutaj będzie kilka czosnków, w jednej na przykład będzie jeden. Zaraz będę wszystko sadził. Także jest dosyć ciekawy eksperyment i zobaczymy, co wyda większe plony. Czy na przykład czosnek wiosenny, który jak go sadzę wiosną, on później nie kwitnie, bo czosnek jesienny mi tam próbuje iść w kwiat, co trzeba na to reagować tym, że usuwamy te pędy kwiatostanowe. To zobaczymy, czy na przykład właśnie ten czosnek wiosenny sadzony jesienią też pójdzie w kwiaty. Zobaczymy, jak to sobie będzie wszystko radziło. Przejdźmy więc płynnie do sadzenia. I tutaj mam, tak jak powiedziałem, cztery rzędy dla każdego czosnku. Cztery rzędy, gdzie między rzędami odległość jest 25 cm, czyli 25, 25, 25 i tak dalej. W rzędzie odległość to 10 cm, 10-15. Ja sadzę na odległości 10 cm. Głębokość sadzenia czosnku jesiennego To jest 7 cm, natomiast wiosennego tam, znaczy sadzonego wiosną mniej. Natomiast ja czosnek wiosenny też będę sadził na głębokość 7 cm. Tutaj mam mój profesjonalny sprzęt, aby wszystko było posadzone na mniej więcej 7 cm głębokości. Oczywiście będzie centymetr mniej, centymetr więcej, nie ma to aż takiego znaczenia, ale tutaj sobie zrobiłem taki ślad i teraz będę robił dziurki dla czosnku. Tak na oko, bo to też no czasem robię za pomocą miarki. No jednak teraz bez tej miarki myślę, że sobie poradzę, chociaż ja mam tendencję do tego, żeby robić krzywe rzędy, czyli oby było takie, takie, ten. No mam tak, tak niestety robię, ale myślę, że w miarę sobie z tym wszystkim poradzę. Czosnek sadzę na stanowisku słonecznym. Stanowisko słoneczne dla czosnku jest bardzo ważne. Tutaj trzeba też przyznać, że czosnek jest warzywem stosunkowo niewymagającym. On zwykle sobie sam rośnie, nic nie trzeba z nim robić, po prostu sadzę i zbieram. Tak jest zwykle, nie jest tak zawsze. O, tutaj mi akurat kiepsko wychodzi ta dziurka. Tak jest zwykle, nie jest tak zawsze. W przypadku czosnku jesiennego właśnie dbamy o to, żeby usuwać te pędy kwiatostanowe. Gdy sadzimy wiosną, tego problemu nie ma, ale tak jak już powiedziałem, czosnek jest wtedy zwykle mniejszy. Ja wolę sadzić jesienią, ale to każdego wybór. Wiosną też jest taka przewaga, że ten czosnek będziemy mieli później, co właśnie może być plusem albo minusem, ale niewątpliwie zwykle czosnek wiosenny wytrzyma dłużej, dłużej przetrwa, dłużej będzie nam się przechowywał niż ten czosnek jesienny. Także to jest w miarę spory plus. Do sadzenia czosnek wybieramy taki, który nie gnije, jest ogólnie według nas wizualnie ładny. Wiecie, że nie ma jakichś właśnie śladów gnicia, że coś się tam z tym czosnkiem dzieje. Jeśli taki ślad widać, jeśli macie wątpliwości, to lepiej wsadzić no, po prostu inny ten ząbek. Do sadzenia wybieram jak największe ząbki. Jednak zrobię tutaj jeszcze dodatkowy eksperyment, o którym opowiem za chwilę. Tutaj sobie zrobię dziurki poza kamerą i już wracamy właśnie do tego eksperymentu. Dołki pięknie zrobione i czas na sadzenie. Na początek sadzenie czosnku jesiennego. I tutaj macie ten eksperyment. Ta kubka i ta kubka to jest tyle samo czosnków. 20, bo na tyle mam miejsca. Mam miejsca na 40 czosnków, 40 ząbków czosnku jesiennego, jak również na 40 ząbków czosnku wiosennego i później jeszcze w przyszłym roku będzie 40, więc nie ma tego aż tak dużo. Ale tutaj mi chodzi tak. Tu macie ząbki jak najmniejsze tego czosnku jesiennego. Powybierałem właśnie sobie takie właśnie jak najmniejsze. Tutaj są czosnki, które mi się trafiły jak największe. Porównamy sobie nie tylko właśnie zbiory z tego czosnku wiosennego, jesiennego, ale też właśnie zbiory na przykład z czosnku, ale też zbiory z samego czosnku jesiennego. Tu w przypadku mamy 20 tych większych, czyli jeden rządek mamy 10 miejsc, czyli większe, większe, później będą dwa rzędy mniejszych i tak samo będzie z czosnkiem wiosennym. Czyli też będzie dosyć fajnie pokazane, jak to, jaki czosnek sadzimy, ma wpływ na późniejsze plonowanie, bo te czosnki będą obok siebie, więc nie powinno być tak, że o tutaj macie, nie wiem, lepsze stanowisko czy coś. Powinno być wszystko takie same. Ale mi się do Was fajnie mówi, no czuję taką radość, że tutaj sadzimy, że coś tutaj się jeszcze robi. Mimo tego, że jest listopad, no i za niedługo no nic nie będzie się tutaj robiło, ale i tak jest tutaj radość. Tutaj chcę Wam jeszcze pokazać jedno, jak tu widać, o. Tutaj mamy tak, mamy taki ząbek, gdzie jest obrane trochę i mamy taki ząbek, gdzie nie ma obrane nic. I powiem Wam, żebyście się nie przejmowali tym, czy ten czosnek będzie taki, czy ten ząbek będzie taki, jeśli chodzi o właśnie te obranie, bo testowałem już wcześniej nieraz właśnie to, że mamy czosnek obrany cały, mamy czosnek cały nieobrany, czy to wzejdzie, czy ten. Nie ma to jakiegoś takiego większego wpływu, przynajmniej ja tak nie zauważyłem, więc sadzę czosnki różne, jak się trafi. Natomiast lubię sobie tutaj urwać troszkę tego przodu, ale to też nie jest jakoś wymagane bardzo. Więc tak, głębokość sadzenia 7 cm. Sadzimy płaskim do dołu, czyli tym. Nie tym, tylko tym. No i w zasadzie to żadnej pielęgnacji teraz nie ma. Jeszcze te czosnki po posadzeniu podleję i tyle. Oczywiście tą ziemię zaraz po posadzeniu zasypię. Więc tutaj już żadnej pielęgnacji więcej w przypadku czosnku nie robię. A więc taka jest ta uprawa. Uprawa czosnku, tak jak już powiedziałem, jest bardzo łatwa. Jeszcze powiem o jednym, że będę pewnie czosnek sadził w domu.
Tak jak to było w tamtym roku, ale ten czosnek będzie przeznaczony na szczypior. Nie, żeby on mi w domu urósł, bo w domu na to szans nie ma. Tutaj ma mi urosnąć szczypior. Czosnek na szczypior. Można go uprawiać w domu przez cały rok, nawet właśnie zimą. Ja w domu lubię sobie pouprawiać właśnie czosnek, cebulę zimą, bo no nie ma co tutaj robić, nie ma jak, więc chociaż troszeczkę tej namiastki mojej ukochanej działki. I tutaj ma znaczenie w tamtej uprawie na szczypior, czy jest ten czosnek obrany, czy nie. Jeśli ten czosnek jest nieobrany, to dłużej będzie wschodził, więc dobrze, żeby był obrany, albo żeby miał chociaż tą końcóweczkę właśnie obraną, czyli nie taką, tylko po prostu taką, żeby to było na wierzchu. Szybciej wzejdzie, a najlepiej wybierać takie czosnki, które mają już na wierzchu szczypior. A więc dobra, tutaj jeszcze sadzę sobie ten czosnek jesienny mniejszy i zaraz przejdę do sadzenia czosnku wiosennego. Ta sama sytuacja z czosnkiem wiosennym. Tutaj wybrałem mniejsze ząbki, tutaj są ząbki większe. Czosnek jesienny już posadzony. Przejdźmy do sadzenia czosnku wiosennego. Na początku dwa rzędy, których ząbki są jak największe. I tutaj głębokość czosnku sadzonego wiosną powinna być mniej więcej 3-5 cm. Natomiast mimo tego, że ten czosnek jest czosnkiem wiosennym, to ja go sadzę na głębokości mniej więcej 7 cm. Warto też wspomnieć o terminie sadzenia czosnku. Z tym jest różnie. Niektórzy sadzą w październiku. Ja sadzę w listopadzie i według mnie to jest bardzo dobry termin, jeśli chodzi o czosnek jesienny. Jeszcze w sumie przez cały listopad można było sadzić bez żadnego problemu. Może w grudniu, nie wiadomo jak będzie z pogodą, ale teraz jest według mnie bardzo dobry termin. Jeśli chodzi o termin wiosną, to polecam sadzić czosnek, no jak już ziemia rozmarznie, jak najwcześniej, im wcześniej, tym lepiej. Najpóźniej tak w połowie kwietnia polecam Wam ten czosnek sadzić. Najlepiej by było w marcu, jeśli ziemia już nie będzie rozmarznięta. Dobra, dokończę sobie to sadzenie. A tutaj do tych dwóch donic 15-litrowych wsadzę sobie jeszcze czosnek jesienny. I tutaj mamy 5 miejsc, natomiast tutaj mamy 3. No chciałem też dać jeden czosnek, no ale szkoda mi <laughs> miejsca. Tam w jeszcze jednej donicy dam sobie czosnek słoniowy. A tutaj zobaczymy, jakie będą zbiory właśnie czosnku jesiennego w porównaniu z czosnkiem jesiennym, który jest bezpośrednio w gruncie. A więc czosnek został posadzony. Teraz tylko go przykryć i podlać.
A więc podsumowując, na początku zostały wsadzone 4 rzędy czosnku jesiennego, z tym, że pierwsze dwa rzędy to były te ząbki większe, później te dwa to były ząbki mniejsze. Następnie po tych 4 rzędach zostały posadzone 4 rzędy czosnku wiosennego. Dwa pierwsze rzędy te ząbki były większe, dwa rzędy te ząbki mniejsze. Tutaj natomiast mamy jeszcze uprawę w donicach, gdzie mamy tutaj 3 sztuki czosnku jesiennego i 3 sztuki i 5 sztuk też czosnku jesiennego. Zobaczymy porównanie uprawy. Także tutaj, jeszcze na tym miejscu, które jest nieużyte, będzie posadzony czosnek jesienny, ale wiosną, jeśli się uda go przechować. Jeśli nie, to w tym miejscu będzie posadzony czosnek wiosenny. Też sobie wtedy porównamy. Dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam. Naprawdę było mi bardzo fajnie nagrać ten film. Jak mi było miło nagrywając ten film. Pozdrawiam. Oczywiście cały ja, zamiast rękawiczki sobie ubrać, to bez. <laughs> Dziękuję za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału infouprawa. Polecam przy subskrypcji zaznaczyć tak zwany dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego mojego filmu. Pozdrawiam.